Witajcie, jestem Hebi, a tak możecie zauważyć, jest kolejny odcinek z naszej serii z F.E.A.R. Extraction Point. No i chyba troszkę zabłądziłem, widzę, bo to był... Co to było? Wzmacniacz zdrowia, wzmacniacz zdrowia tu był. Więc to nie tu. Co my właściwie robiliśmy w ostatnim odcinku? Nie nagrywałem już. A to chyba tutaj mamy iść. Czy to w tej części? A jednak tak. W tej części Alma chciała nas trochę tak pogłaskać, powiedzmy sobie. Pogłaskać. Ona chciała... Okej, i mam dla was parę ciekawych informacji, w sensie dwie teorie przeczytałem na internecie odnośnie Feara, potworów, które się pojawiają. What the... Kim ty kurde jesteś? Przetnę cię, przetnę cię, przetnę cię, przetnę cię. Ty, ale on ma... Kurde, on ma to. Kurde, bierę. A to z tym będę strzelał na razie. Bo on i tak nie ma amunicji. O, chociaż... Dobra, kij z tym. Wystrzelamy to. To był właśnie jeden z nowych przeciwników. Ciężko ozbrojony gościu z... Z czym? Z... Chciałem powiedzieć z piłą łańcuchową. Kurde, z czym on był? Z minigunem. A, tu mamy zejść w dół, czy nie? Kurde, zapomniałem, że tu nie ma sprintu i już shift wciskałem. <clears throat> No, dwie teorie. Pierwsza jest właśnie o tych stworkach, które... A, nie tu. Które pojawiają się w tym dodatku i w następnym. Jest taka dosyć ciekawa teoria, powiem szczerze, o tym, że te stworki są duszami zabitych przez Almę. Okej. Duszami ludzi zabitych przez samą Almę. I jest to jakoś tam niby potwierdzone tym, że Alma... A dobra, wezmę ten już w końcu. Że Alma... No, kurde. Alma nie zabijała tak zupełnie w pierwszej części. Znaczy, teoretycznie zabijała jej, no może nie dusza zupełnie, ale Ale ta jej mentalna strona zabija, więc jakby nie mogła ich wskrzesić, jakby wykorzystać ich dusz. A właśnie w... Ło! A w tej części to ona już sama zabija, bo została uwolniona. Więc ma to jakiś tam sens. Więc ma to jakiś tam sens i powiem szczerze, że jest to bardzo prawdopodobna teoria. Co to wybuchło? Bo już sam nie wiem. I w sumie poza Silent Hillem to nie słyszałem nigdy takiej teorii. Znaczy, no dobra, jeszcze FNAF, ale FNAF to był to teorie wyssane z palca. A, tak z dupy te teorie, ale ta jest naprawdę sensowna, bo patrzcie. Kiedy te stworki zaczęły się pojawiać? Znaczy te demony to się pojawiały wcześniej, to prawda, ale to są demony, które jakby koszmar Almy czy coś takiego. No jakoś też to było wyjaśniane. To jest Jankowski, tak? A, i powiem szczerze, taką teorię mogę zaakceptować. Nie wiem jak wy, ale ja mogę taką teorię zaakceptować, bo według mnie jest ona logiczna, podparta jakimiś tam dowodami. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach swoje przemyślenia, bo patrzcie, to jest... Czym wy kurde jesteście? Wymarnowałem tylko amunicję. Myślałem, że one będą mnie atakować czy coś. No i to jest właśnie jeden z tych dusz. Co prawda, no nie jest to kanoniczna... Nie jest to kanoniczna seria w żadnym bądź wypadku. Jednak takie teorie są naprawdę fajne. Mi się podobają. Why walk? Because I can. Czy coś. No i patrzcie, patrzcie, pierwszy rodzaj takich przeciwników, co były, to te biegające stworki. Niewidzialne, które w sumie rozpadają się w proch. Chociaż teraz tak myślę, że bardzo duże jest prawdopodobieństwo, że to właśnie...
Że to są też te dusze, ale które Alma wskrzesiła po tym wybuchu atomowym, który w sumie my spowodowaliśmy, tak? No, ma to też jakiś tam sens, myślę. Mi się przynajmniej wydaje, coś czuję, że tu spadniemy. Oczywiście. I teraz trzeci Descent The Owl. O, coś się chyba z Death Note'em będzie. Bo w drugim dodatku pojawia się jeszcze jeden taki stworek, dosyć też ciekawa postać, moim zdaniem. O, zaś spadek FPS. O, brawo, Patryk. O, zaś masz do dupy komputer. No nie mam. Patrzcie, nie zauważyłem go. Wybuchnął se, czy nie? Wybuchnął se. A ten nie wiem, na co on liczył. Nie rozumiem, nie rozumiem, że tak się wyrażę. No więc to była pierwsza teoria. Druga teoria jest o właśnie Jankowskim. O jego zniknięciu. A to dlatego, że w następnej części, dokładnie w drugiej części, mamy też kolejną postać. Tu trochę muszę zaspoilerować niestety, jak chcę to podzielić się z wami tą teorią, ponieważ w drugiej części, kurde, występuje jeszcze jedna postać, która ma na nazwisko Jankowski. O halo, to były jednak drzwi. Ej, no przestań. Kurde, w tych paru momentach są takie spadki FPS-a, że to jest masakra. Skąd to się tu wziął, przyjacielu? Aha, to czyli to tu wszystko, tak? No nie, no bo to bez sensu. Po co miałbym tu wtedy iść? Jak tu nic nie ma. Ja to wszystko do końca sprawdzę. No, jest taka teoria, że to przez wpływ właśnie brata, ten drugi Jankowski, ten z drugiej części, też jakby postradał zmysły dla Almy. Że albo też w sumie są do tego dwie teorie takie wpasowane, że ta rodzina ma coś w sobie, że może być w jakiś tam sposób spokrewniona z rodziną Wade'ów i dlatego tak oddziaływują na Almę. Że Alma ma jakiś tam na nich większy wpływ, bo są spokrewnieni, tak? No i to też ma tam jakiś tam sens. Jakiś tam sens to...
Nie wiem, co tu się teraz stało, tak szczerze. Coś miało mnie przestraszyć i coś chyba nie wyszło. No, więc to są takie...
I made it. I'm at the hospital.
Ona jest w szpitalu. Cieszy mnie to. A ja jestem gdzieś...
Oh God. They're dead. They're all dead.
Alma, wait for me. No i to jest nawet ma jakiś tak sens, bo...
They know you're coming. Be careful.
No o ile na Fettela miała tam jakiś wpływ, no to to też ma sens, ponieważ to była matka Fettela.
They're hunting you.
Polują na mnie? Hehe, fajnie. Więc to była matka Fettela, więc tu nie ma jakichś tam żadnych zbytecznych teorii, ponieważ no to samo mówi przez się, nie? Halo, panie przyjaciel. Gdzie ja jestem? Dun, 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 dun. Jestem rekinem. Ale po co ja tu zeskoczyłem? Ej, bo ja teraz nie wiem, co ja tu miałem zrobić. Dobra, nieważne. Czekajcie, ja muszę się teraz tutaj rozejrzeć, bo się trochę rozgadałem. No tu nie przejdę, bo tu to jest zamknięte gówno. Może tu mam gdzieś wskoczyć? Też nie sądzę, że... Albo chociaż to nie jest też głupie. A, to jest płytkie. Okej, dobra, myślę, że to jest głębokie. No patrz. Teraz zaś mam znów 16-17 FPS-ów. No teraz trochę wzrosło. Dobra, odkręć to. Nie mam pojęcia, co właśnie zrobiłem. Ja poziom wody się podnosi. Patryk nie umie strzelać. No to było w sumie wiadomo od dawna. A ja tyle amunicji marnuję, że zaraz będę musiał używać tamtego karabinu. Co za bieda. Że tak to skomentuję, bo inaczej nie umiem. Ale to nic, to nic, to nic. No, więc jeśli wy znacie jakieś ciekawe teorie właśnie z F.E.A.R., nie wyssane dokładnie z dupy, tak jak to jest z FNAF-em. Bo ja się domyślam, że te teorie dwie, znaczy domyślam się, nawet wiemy, że te teorie mają parę niedociągnięć, z paroma rzeczami można było się wykłócić, parę rzeczy można byłoby obalić, dosyć pewnie prosto, ale mnie osobiście zaciekawiły. Nie mówię, że to koniecznie musi być prawda, ale tu będzie jadka.
Będzie jadka? Skąd? Kurde, ty masz to. Dobra, musiałem trochę postąpić jolo. On ma laser. A daj mi laser, postrzelam trochę do nich z laseru. O, jakie mam mało FPS-ów, no ludzie, patrzcie, teraz wróciło do normy. No nie wiem, co jest z tą grą. Może to przez wersję Steamową? Też wcześniej grałem i nie było takich problemów. Chociaż nie, to może, chociaż nie nagrywałem. Nie no, bo pierwszy raz, bo ja już wcześniej nagrywałem tę grę, ale ja je nagrywałem z płyty. Bo mam oryginalny dodatek na płycie. Niestety nie posiadam podstawowej wersji, ponieważ komuś pożyczyłem i zapomniałem komu, a wiecie jacy niektórzy ludzie są. Więc no straciłem oryginał, ale mam dodatek, no to trochę bez sensu. Aż w końcu był jakiś humble... Co to jest? Za broń. Dobra, zostanę z tym na razie. Ta broń jest dobra, ja ją lubię. To ja z tego nie umiem strzelać. A. Ale tak, zaraz stracę tę broń. Muszę pamiętać, żeby nie strzelać z nią gdzieś na bliskie odległości. Tylko od razu tak walić. Bo to jest bardzo obosieczna broń. Mogę szybko zdrowie stracić. Coś czuję, że nagle, nie wiem, pojawią się z dupy. Albo chociaż się nie pojawią. W sumie lepiej dla mnie. Okej. Saving checkpoint. Ha, o, zaś. Nie róbcie tak koczkodany. Bo ja nie wiem, czy mam to bronić, mam się bronić, czy przejść obok ciebie.
Mieć w dupie twoje istnienie. Dobra, jeszcze na razie bez światła. Ja wiem, że wy też nic nie widzicie, ale powiem wam, że ja też nic nie widzę. Nie podobają mi się te dźwięki, one są strasznie klimatyczne, strasznie fajne, ale jednocześnie przy tym tak creepy. Ja marnuję w taki sposób amunicję właśnie. Ja dużo marnuję. Nie można tyle marnować, Patryczku, nie można. No, załaduj się, latarko, załaduj się, załaduj się, bo trochę boli, że ta latarka jest tak, że ona tak krótko działa, o. Ma taki krótki okres, zanim się rozładuje, że tak to wyrażę. To chyba nikogo nie było. Jeszcze zostanę z tym. Aha, tam nie mogę wyjść. A, muszę wyjść kulturalnie drzwiami. No to jest bardzo mądre zagranie, że to propaguje dobre zachowanie, wchodzenie przez drzwi, a nie gdzieś przez okna. Zero włamów. Kurde, to jest biznes. To oni taki hajs mogli trzepać.
The commander wants those charges primed and ready. Get those charges planted. The target is on his way.
Fuck, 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 fuck. The target is on his way, ta. Saving checkpoint. Zaraz pewnie będą wybuchy za nami. I będziemy jak Schwarzenegger.
Baker 3 reporting. Charges are in place. Roger, Baker 3. Detonate the charges.
Nie, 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 nie detonate.
Copy that. Detonating charges.
Nic nie detonować. Okej, muszę zmienić sobie broń. Tu był trup. Nie chcę marnować tej... O! No i to jest teraz dobra broń. Zamierzamy walczyć na odległość. Gdzie jesteś? Nie wiem, czy w niego strzelałem, czy nie.
Dziękuję za... Padł. Dobra, daj mi tę broń. Patrzę, że ja jeszcze w całym tym odcinku nie użyłem ani jednego granata. O, dobra, to trzeba... Trzeba było, wiecie, jakąś tam godność zachować i użyć tego granata. Ja bym tam nie wchodził. Tam są bum bumy. Kurde, wziąłbym ten cały... Tego całego shotguna. Ale ja wiem, że to by się skończyło tym, że... Czym by się skończyło?
It's locked, dumbass.
Który...
Oh, hi.
To on! On przeżył!
I didn't know it was you. Listen, you owe me. You wouldn't have gotten out of Origin without me. You know that, right?
Oczywiście, oczywiście.
You wait right there. I'll come around and open the door. But you gotta promise me you'll take me with you. You using the grenade launcher? No, wait, I want the plasma rifle. How about the minigun? No? Ooh. Goodbye.
Huh. No się trochę się przeraził, synek. Trochę się przestraszył, grubasek. No, widzicie, o, ta gra wskrzesza <laughs> niektóre postacie. Bo on już nie żyje. Dobra, dajcie mi tę broń. Okej. Coś tu jeszcze mamy? Toaletki! A do ani jeden nie można wejść. Umarł? To jest twardy skurczysyn. Dobra, w sumie.
Nie taki twardy. No, zmarnowaliśmy trochę tych, jak to się nazywa, rakiet, a coś czuję, że to mógł być poważny błąd w tym przypadku. No ale nic, zobaczymy, czy jakoś będziemy tego bardzo żałowali, czy jednak jakoś sobie z tym poradzimy. Ale to już w następnym odcinku. Ja na razie się z wami żegnam, więc to by było na tyle. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie o coś zapytać, coś dopowiedzieć, mnie poprawić, piszcie komentarze. A jeśli kanał wam się spodobał i chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, więc cześć i do usłyszenia.